W podcaście Pracowni Świadomości. Ja nazywam się Agata Czyżowska i zapraszam Cię dzisiaj na odcinek, w którym opowiem Ci o przełączniku, który każdy z nas ma we własnym systemie energetycznym. I ten przełącznik ma tylko dwie fazy: miłość i strach. Jest to duże uproszczenie, które jednak przywołuje bardzo konkretne doświadczenie i opowiem Ci dzisiaj o nim z wielu stron, na podstawie własnego doświadczenia i doświadczenia stykania się z ludźmi i z różnymi istotami, które mają bardzo różnie rozwinięty własny. Natomiast rzeczywistością trójwymiarową a pięciowymiarową jest to bardzo wygodne uproszczenie i opisuje bardzo konkretny poczucie. A jeśli obserwujesz i słuchasz tego podcastu, to wiesz, że na tym kanale znajdziesz praktyki i informacje, które zawsze mają odniesienie w jakichś konkretnych mechanizmach, które działają w naszym ludzkim mózgu, umyśle, ciele, w naszym systemie energetycznym. Więc zanim przejdziemy już do rozwinięcia tego opisu, tego doświadczenia, przypomnę Ci jeszcze, że masz możliwość współtworzenia tego podcastu poprzez komentarze, poprzez dzielenie się nim z innymi. I co najważniejsze, możesz też proponować dowolne rodzaje kwestii i tematów kolejnych odcinków. Ten odcinek w części jest zainspirowany komentarzem właśnie jednej z osób, z którymi prowadzę sesję. A jeśli masz ochotę wesprzeć materialnie, finansowo powstawanie podcastu, to możesz postawić mi wirtualną kawę. I link do tego działania znajdziesz w opisie i na YouTubie, na Spotify'u i na innych platformach streamingowych. Więc przechodząc do sedna. Mamy takie pojęcie jak autentyzm, mamy takie pojęcie jak wyregulowany zdrowo układ nerwowy i wiele więcej, na przykład promieniowanie serca, czy bycie sobą, tak jak nawet na portalach randkowych możesz zauważyć wspaniałe rady, które naprawdę odnoszą się do sedna i brzmią po prostu bądź sobą. No więc to słynne bycie sobą ma wymiar fizyczny, energetyczny, psychiczny, intelektualny. I to nie jest tak, że kiedy mamy rozregulowany układ nerwowy, to nie jesteśmy sobą. Natomiast płynie przez nas energia, w trochę inny sposób niż ten, który pozwala na taką największą ekspansję. I to jest bardzo ciekawy temat w ogóle. Czy unikać strachu, czy unikać trudnych doświadczeń, czy unikać pracy z cieniem, czy mówić o czymś takim jak to toksyczne światło, czy tam toksyczny optymizm. Jako osoba, która nagrała cały kurs pozytywnego myślenia, możesz się spodziewać, że powiem, żeby skupiać się na pozytywnych doświadczeniach, na budujących doświadczeniach. I to zawsze będzie azymut, to znaczy to zawsze będzie intencja, żeby doświadczenia, które są zgodne z nami, się rozrastały. Natomiast w największej części wypadków, w największej części sytuacji nie przychodzimy w pustą przestrzeń, tylko przychodzimy do doświadczeń, które albo są w zalążku, albo ich w ogóle nie ma, albo nie ma dla nich w ogóle infrastruktury, albo wyrosło w nas coś zupełnie innego, a my chcemy zmienić własne doświadczenie. I te wszystkie opisy odnoszą się do mechanizmu, który w organizmie możesz poczuć jako dyskomfort, czy jako, nazwijmy to, strach. I upraszczając to bardzo mocno, mamy rodzaj przepływu, który nas wewnętrznie harmonizuje i który otwiera coraz więcej doświadczeń, otwiera sposoby doświadczeń, do których dążymy. Mamy też drugi tryb, w którym kumuluje się napięcie aż do poziomu napięcia traumatycznego. Ono nie jest samo w sobie złe, bo napięcie się kumuluje, by wzmocnić reakcję. Jeżeli chcesz wyskoczyć bardzo wysoko, to zwykle spróbujesz przykucnąć, czyli dokładnie wykonać sprężynowy ruch. Napiąć mięśnie, skurczyć je, a potem nacisnąć innymi, a te, które skurczone kumulowały siłę, propagują twój ruch. I mamy bardzo dużo dynamik, jeżeli chodzi o przepływ energii. Nie da się uprościć tego doświadczenia do jednego odczucia, do zobaczenia tego z jednej strony. Natomiast jeśli masz perspektywę, czyli masz możliwość postrzegania doświadczeń we własnym organizmie, Jeżeli masz możliwość postrzegania własnych emocji, własnych uczuć, to w całym huraganie i w całej burzy i w całej ilości tych różnych dynamik zawsze możesz wyróżnić kumulującą się energię, którą chcesz poprowadzić w pewien sposób. Albo kumulującą się energię, którą chcesz skierować w konkretny punkt. Czy to plan, czy to jest marzenie, czy to jest rzecz do zrobienia, czy to jest osiągnięcie. Energetycznie możemy wywoływać dowolne ruchy doświadczeń poprzez nasz system. Jednym z przyjemniejszych jest uwalnianie napięcia, które nie służy w tym momencie żadnemu celowi. Czyli napięcie, które jest właściwie latentne, jest takie odłożone na bok, organizm je zostawia może odruchowo, może czeka na coś, co ma się wydarzyć. I ten przełącznik, który mamy w sobie, to promieniowanie sobą, to jest bardzo konkretne doświadczenie uwalniania własnego potencjału. Potencjał to energia, która czeka na wcielenie. Często możemy wyczuć, że w naszym organizmie różne mechanizmy kumulują energię. I cudownie, że możemy ją kumulować. Cudownie, że możemy mieć coraz więcej i coraz więcej komórek. Odnawiać sobie pewne struktury. To jest forma kumulacji. To jest forma rozrostu. Natomiast regularnie nasz system chce doprowadzać do przepływu, chce doprowadzać do uwalniania, do ekspresji nas w różne strony, w sposób znany nam i w sposób nowy. I to doświadczenie, o którym mówimy, to jest możliwość otworzenia własnego organizmu na poprowadzenie tego uwolnienia, na poprowadzenie tego przepływu. Są to słowa, które się w nas kumulują, są to myśli, które się w nas kumulują, są to działania, które chcemy podjąć. Jest to moment obrotowy energii, która czeka na wcielenie poprzez nasz system. Jest to bycie sobą przy ludziach, których znamy. Jest to bycie sobą przy ludziach, których nie znamy. Jest to swobodne inicjowanie doświadczeń. Jest to dołączanie do doświadczeń na zaproszenie. Jest to proponowanie Jest to wycofywanie się, jest to zmiana kierunku, jest to wzmacnianie własnych działań, czy wygaszanie ich. Cała ta dynamika bazuje na założeniu, że jesteśmy jej świadomi. Cała dynamika naszego systemu energetycznego bazuje na tym, że na jakimś poziomie świadomości mamy dostęp do bawienia się tymi wszystkimi sposobami przepływu energii przez nasz system. Więc możesz sobie teraz wyobrazić, jeśli masz ochotę, i zostawić sobie bardzo wyraźne wyobrażenie tego doświadczenia, że cały czas jesteśmy zanurzeni i jesteśmy częścią integralną ogromnego systemu energetycznego. Nasza psychika jest zanurzona w ogromnym systemie energetycznym. Nasze ciało jest zanurzone w ogromnym systemie energetycznym. Nasze umysły są zanurzone w ogromnym systemie energetycznym. I w tego rodzaju systemie są bariery, są blokady, są płaskowyże, są punkty kulminacyjne, są bezludzia, bezenergia <laughs> w tym kontekście. Kiedy zaczynasz te elementy w sobie czuć, kiedy zaczynasz czuć, że wokół ciebie istnieje krajobraz energetyczny, pozwalasz twojemu systemowi ludzkiemu dawać ci informacje na temat tego systemu energetycznego, na temat tego krajobrazu energetycznego. I tu dochodzimy do tego, co klasycznie nazywa się intuicją, ponieważ w swojej takiej najprostszej, najbardziej ogólnej postaci mamy system, który zbiera dane z naszego krajobrazu energetycznego lokalnie i pozaczasowo. I teraz, praktykując codziennie to uczucie, że jesteś częścią systemu energetycznego, zaczynasz w naturalny sposób uprawiać higienę swojego systemu energetycznego. Czyli zaczynasz czuć skumulowane napięcia, zaczynasz czuć, kiedy twoja energia osiąga taki poziom, że chcesz ją wżyć poprzez swoje ciało, umysł, emocje, psychikę, słowa, usta, cokolwiek. Zaczynasz czuć, kiedy twój system energetyczny przepełnia się, kiedy przychodzą kolejne i kolejne nowe fale.
W ten sposób masz też dostęp do aktualizacji swojego systemu energetycznego i możesz to na bieżąco postrzegać. Wtedy na przykład to, co nazywamy symptomy przebudzenia, ascension symptoms, zaczynają mieć ogromny sens. Zaczynasz czuć, kiedy na przykład twoje zatoki mocno pracują, kiedy twoja skóra wchodzi jako ten organ przepuszczający duże ilości energii. Kiedy cały twój organizm dostraja się i na bieżąco reaguje na różne zmiany w tym krajobrazie, wspólnym krajobrazie energetycznym. Uczenie się tego doświadczenia, uczenie się samodzielnego postrzegania tego krajobrazu zajmuje czas. I pierwsze rzeczy, które warto zrobić, żeby zobaczyć ten ocean energii i żeby to doświadczenie towarzyszyło nam przy codziennych czynnościach, przy takich normalnych, życiorysowych doświadczeniach. Pierwsze rzeczy to jest pozwolić mózgowi otworzyć się na, w cudzysłowie, kłamanie i udawanie. Przy zachowaniu oczywiście zdrowia psychicznego, przy zachowaniu poczucia rzeczywistości. To są oczywiście dwa filary, które warto codziennie regulować, codziennie uziemiać, codziennie odnajdywać kontakt z tą wybraną rzeczywistością, którą regularnie postrzegasz. To nie jest tak, że rzeczywistość wyślizguje się nam z dnia na dzień. My regularnie postrzegamy rzeczywistość. Mamy coś takiego jak poczucie rzeczywistości. Mamy też cały zmysł rzeczywistości, który dla nas wybiera wersję rzeczywistości, która daje nam to poczucie rzeczywistości. Można ten zmysł w działaniu można zauważyć, kiedy przechodzisz duże życiowe zmiany, na przykład przejście na emeryturę, zmiana zawodu, wejście w jakiś nowy związek, czy wyjście ze związku, czy utrata, czy uzyskanie czegoś większego, jakiegoś większego elementu rzeczywistości, który wpływa na cały nasz system postrzegania świata. Wtedy widać, że to poczucie rzeczywistości potrzebuje tego bufora okresu aklimatyzacji, żebyśmy mogli swobodnie, powoli zintegrować nową wersję rzeczywistości jako tą, która daje nam to poczucie przeżywania danej rzeczywistości jako pojedyncza osoba. Jeśli masz ochotę się dowiedzieć więcej, czy wejść w temat postrzegania konkretnej wersji rzeczywistości, czy konkretnej wersji siebie, to proponuję Ci kurs Zmysł Tożsamości, który znajdziesz tak samo na wszystkich platformach streamingowych, na YouTubie, na Spotify'u. Ten kurs w całości 10 odcinków jest dostępny też bezpłatnie.
Wracając, to doświadczenie odczuwania, że promieniujesz sobą, jest jednym z najważniejszych doświadczeń, jakie istnieją przy rozwijaniu dojrzałego systemu energetycznego. Poprzez własne ciało, poprzez własny umysł, poprzez to, kim wybierasz być, wżywasz swoją energię, wżywasz energię poprzez siebie w świat. Są to twoje słowa, twoje nastawienie, twoje myśli, twoje cechy, twoje emocje, twoje nawyki, dosłownie wszystko. I kiedy zaczynasz postrzegać, oprócz tej normalnej, ludzkiej warstwy oddziaływania i oglądania wpływów na siebie nawzajem czy na otoczenie, postrzeganie wpływu energetycznego daje ci bezpośredni dostęp do widzenia, że jesteś częścią tego oceanu energetycznego i że energia potencjalna poprzez nas jako portale ludzkie znajduje wejście na świat. I to ty wybierasz poprzez to, jak formujesz swój system energetyczny, które rodzaje energii, kiedy, w jakiej ilości będą tworzyć twoją rzeczywistość. Jeśli w ten sposób spojrzysz na elementy swojego świata, na elementy tego, kim jesteś, to raz na zawsze twój system energetyczny da ci poczucie połączenia i da ci poczucie obfitości. I autentyzm wtedy nie jest szukaniem jakiejś takiej bardzo konkretnej, codziennie powtarzalnej wersji siebie, tylko jest czymś o wiele głębszym, jest doświadczeniem, które możesz wskazać u siebie palcem. Możesz poczuć, to jestem ja. Utożsamiam się z tym, a tym chcę być. Więc teraz uruchamiam dynamikę skierowaną w stronę tego, czym chcę być. I energetycznie rozwijasz to doświadczenie, pozwalasz mu się pojawić w swoim pojedynczym człowieku. Więc życzę Ci, żeby Twój organizm pozwolił Ci uczestniczyć jak najpełniej, jak najświadomiej w tym pięknym akcie stworzenia, który poprzez nas współtworzy tę rzeczywistość.
A jeśli masz pytania, jeśli chcesz się podzielić swoją perspektywą, to jest na to miejsce w komentarzach i na wszystkich mediach społecznościowych pracowni. A jeśli masz ochotę popracować w grupie, to zapraszam Cię też na warsztaty skoków kwantowych. Jest to rozwinięcie tego tematu, o którym mówiliśmy w tym odcinku. I ten warsztat odbędzie się 10 maja w Dąbrowie Górniczej. Informacje znajdziesz na Facebooku, na Instagramie i mam nadzieję, że się zobaczymy. A dla Ciebie i dla wszystkich, którzy słuchają tego odcinka, do usłyszenia w przyszłą niedzielę.